Witam w kolejnym odcinku na kanale Niemiły Facet. Dzisiaj odcinek chodzony. Piękna wiosenna pogoda, wiosna tuż, tuż. Już praktycznie u nas jest. Ale dzisiaj nie będzie o pogodzie, dzisiaj będzie bardzo ważne pytanie, na które sobie odpowiemy. Dlaczego mówienie do miłego faceta nie bądź tak miły nie działa? Często teraz widzę na w internecie, na YouTubie, na różnych forach różni guru, trenerzy wypowiadają się i mówią w filmikach: nie bądź zbyt miły, nie, by, nie bądź miły, ale dlaczego to nie działa? Dlaczego to jest nic innego jak zwykła strata czasu? Dlatego, że miły facet z racji swoich uwarunkowań z dzieciństwa po prostu operuje na takim paradygmacie, czyli paradygmat, czyli sposób jego myślenia. On jest przekonany, bo innego po prostu innej drogi nie zna i myśli, że jego sposób myślenia jest dobry. Dlatego mówienie do niego, że nie bądź zbyt miły, nie bądź miłym facetem, to po prostu nie działa. To jest tylko strata, powiedziałem, czasu. Bo to tak samo jakbyś wziął osobę, która ma problemy z wzrokiem, osobę niewidomą, wziąłbyś na górę, zaprowadziłbyś na górę i powiedział: zobacz, jaki piękny widok. Niestety ta osoba tego nie widzi. Ta, ta osoba nie zdaje sobie z tego sprawy, bo nie widzi tego widoku. To jest tak samo jak z miłym facetem. A więc miły facet będzie postępował w taki sposób, jaki został mu zaprogramowany w dzieciństwie, dopóki właśnie nie będzie między innymi oglądał takich kanałów, nie będzie oglądał takich filmów, nie będzie się edukował. Oczywiście to wszystko zależy od niego. Bo właśnie poprzez takie filmy, kanały, różnego rodzaju książki, artykuły zaczyna dostrzegać, sam zaczyna dostrzegać, że dotyczy go takie coś jak syndrom miłego faceta. Na przykład. I wtedy, jeżeli chce to zrobić, jeżeli chce, chce coś z tym zmienić ogólnie to, to zaczyna się edukować i zaczyna się działanie. Czyli poznawanie tego, bo jak to mówią, nie możesz wyjść z ukrycia, nie możesz wyjść z klatki, skoro nie wiesz, że w niej siedzisz. Więc najpierw musimy się być świadomi, że coś nas trzyma, że coś po prostu mamy w sobie. Wtedy zaczynamy proces pracy i wychodzenia z tego syndromu. Jeżeli oczywiście chcemy, jeżeli taka jest nas, nasza intencja, jeżeli taki jest na, nasz cel, bo tak jak powiedziałem, nikogo do niczego zmusić nie możemy. Ale Uważam, że warto wychodzić z syndromu miłego faceta. Uważam, że warto nad tym pracować, dlatego, że tak jak powiedziałem w pierwszych filmach, że kiedy żyjesz z syndromem miłego faceta i żyjesz dla innych i tylko pomagasz innym i tylko jesteś osobą, którą jest niestety miły facet często jest wykorzystywany. Miły facet często nie żyje tak, jakby po prostu chciał. A więc moim zdaniem nie jest to życie warte życia w ten sposób. Warto, aby zobaczyć, co jest dla mnie ważne, spełniać swoje potrzeby, spełniać swoje marzenia, spełniać swoje cele, ale kiedy masz syndrom, nieuświadomiony syndrom miłego faceta, to o tym nie wiesz. Bo nie wiesz, nie znasz siebie, nie wiesz, co lubisz, nie wiesz, co jest dla ciebie dobre, dlatego, że żyjesz, tak jak powiedziałem wcześniej, fałszywym ja. Fałszywe ja to jest twoja fałszywa osobowość. To tak naprawdę nie jesteś ty, to jest osobowość, która została stworzona przez pewnych ludzi i ty w tej osobowości żyjesz. A kiedy żyjesz w tej osobowości, to nie jesteś ty. Trudno to zrozumieć, ale po więcej informacji w tym temacie oglądaj ten kanał, subskrybuj ten kanał, komentuj, bo będę wrzucał coraz więcej informacji na temat właśnie syndromu miłego faceta, jak z tego syndromu wychodzić, co to ogólnie jest, aby, abyśmy po prostu tworzyli zgrany kolektyw, aby mężczyźni byli mężczyznami zintegrowanymi, bo tylko taki, moim zdaniem, mężczyzna może być w pełni radosny, szczęśliwy, zintegrowany mężczyzna. Nie mężczyzna, który żyje w fałszywym ja, nie który mężczyzna, który nie zna siebie, nie mężczyzna, który pomaga innym na siłę, a nie może pomóc sobie. Mężczyzna, który nie spełnia swoich potrzeb, a spełnia potrzeby innych ludzi. A więc warto się nad tym zastanowić. Dlatego mówienie do miłego faceta, nie bądź taki miły, zbyt miły, nie działa. Po prostu miły facet o tym nie ma bladego pojęcia. Do następnego razu oczywiście subskrybujcie. No i pod spodem jak zawsze, jeżeli jesteście teraz w syndromie miłego faceta i chcecie po prostu wyjść, to jednym z takich dobrych sposobów jest po prostu również zadbanie o swoją sylwetkę, a więc tu będzie link do mojego audiobooka, do mojego e-booka, który możecie zakupić, oraz zapraszam na sesję indywidualną jeden na jeden z, z uwalniania emocji, bo tu również pomaga w wychodzeniu między innymi syndromu miłego faceta. Pozdrawiam.